Mamy sobie usługiwać, ale różne są powołania Boże, tak? Jedni mają powołanie pasterskie, inni mają powołanie kaznodziejskie, inni mają powołanie do y, robienia różnych rzeczy, do budowania i tak dalej, więc dary Boże są przeróżne i każdy człowiek
Przepraszam, dobrze, przepraszam, skąd masz tą mądrość, powiedz? No bo jakiego Boga?
od Boga.
I, no ale gdzieś uczyłeś się tej mądrości, nie?
Od Ducha Świętego mam tą mądrość z czytania Słowa Bożego.
Czyli tak sam czytałeś Słowo Boże i świadkowie cię atakowali, ale powiedziałeś, że Słowo Boże mówi co inaczej, tak? I nie...
Wiesz co, świadkowie mnie nie atakowali, ponieważ oni do mnie nigdy nie, nie przychodzili. Ja zacząłem chodzić do nich, ponieważ zacząłem się interesować w ogóle religiami, zacząłem się interesować tym, co jak, że tak się wyrażę, dzieje się, wiesz, dookoła w różnych właśnie ugrupowaniach religijnych. I to była pierwsza grupa, która jest najbardziej widzialna, tak? I zainteresowałem się ich doktrynami, ich naukami, zainteresowałem się tym wszystkim, co oni głoszą i co oni mają wspólnego z chrześcijaństwem. Więc nie mają wspólnego z chrześcijaństwem nic. I zacząłem im głosić, tak? Czyli zacząłem podchodzić do tych stojaczków, gdzie stoją, zacząłem no, egzaminować ich właśnie ze Słowa Bożego, zadawać im takie pytania, tak? Czyli spytałem się na przykład, skoro Pan Jezus w objawieniu Jana powiedział, że tak, tym zwycięzcom, którzy dotrwają do końca, pozwolę zasiąść na moim tronie, Pan Jezus mówi, tak jak ja zasiadłem na tronie mojego Ojca. Czyli Pan Jezus mówi, że nie, że, że zasiądzie kiedyś tam, w jakimś wieku dopiero dwudziestym czy dziewiętnastym, tylko On w momencie, kiedy do nieba wstąpił już, to On zasiadł na tronie swojego Ojca. Więc jakie poparcie ma nauka, który, która uczy nas, że Pan Jezus w którymś tam roku dopiero objął swoje panowanie? No to, no to robimy z Pana Jezusa kłamcę, bo skoro On, objawiając Janowi pewne prawdy, które dopiero miały nastąpić w przyszłym wieku i część się z nich wypełniła, część jeszcze nie, i on powiedział, że on zasiadł na tronie Ojca swojego, że on siedzi już i króluje. To jak ja mam słuchać ludzi, którzy mówią mi, że on swoje królowanie zaczął dopiero w roku tysiąc dziewięćset czternastym, czy w tysiąc dziewięćset tam, nie wiem, dziewięćdziesiątym, czy obojętnie którym? No to są kłamstwa. Ponieważ on w Ewangelii Mateusza dwadzieścia cztery, nie pamiętam, który tam <clears throat> rozdział, powiedział, że właśnie została mu dana cała władza na niebie, na ziemi i pod ziemią. Cała władza, więc cała to jest cała. Czyli jeżeli ktoś dostał całą władzę, to nie brakuje mu jakiegokolwiek elementu, który miałby dostać jeszcze w późniejszych wiekach. Więc właśnie do tego doprowadzają ludzkie nauki. Kiedy człowiek nie słucha <clears throat> tego, co jest napisane w Słowie Bożym, to dochodzi do absurdów. Słowo Boże mówi, że całe Pismo natchnione jest przez Boga i pożyteczne do nauki, do poprawiania, do korygowania siebie.
Dobra, Robercie, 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 dobrze, no.
Więc mam pytanie, jeżeli ty połowę Biblii odrzucasz, to jak chcesz poznać?
Ja nie odrzucam Biblii połowę. Ja nie odrzucam Biblii, tylko kłamstwo, które sfałszowali i ty masz też kłamstwo, widzę tu.
A skąd, powiedz, na jakiej podstawie twierdzisz, że taki fragment jest sfałszowany, a taki nie?
Na, na podstawie, na podstawie Ducha Prawdy, który świadczy o tym, że to jest kłamstwo.
To który element tej Biblii jest kłamliwy? Co tam jest nieprawdą?
Drugi Tesaloniczan, Drugi Tesaloniczan dwa jedenaście.
Podaj mi jeden, jeden fragment.
Czytamy.
No.
Drugi Tesaloniczan dwa jedenaście. Jest napisane tak. Dlatego zsyła Bóg na nich ostry obłęd, tak iż wierzą kłamstwo. Czyli Bóg jest mordercą, bo zsyła na nich obłęd. Są obłąkani, bo Bóg jest mord- nie ma miłości, tylko ich obłędy. Robi obłędnymi. A w Biblii Tysiąclecia pisze, że Bóg dopuszcza na nich. Czy na Hioba Bóg zesłał te cierpienia, czy diabeł zesłał? No i jak Duch mi mówi, że Bóg jest miłością, nie może zesłać. Tak tu jest fałsz napisane. Dlatego zsyła Bóg na nich ostry obłęd. Czyli to jest fałsz. Bóg dopuszcza.
No to, no to słuchaj, no to musimy, nie, nie, to nie jest fałsz, ponieważ Słowo Boże mówi, że nie ma jednego bez drugiego w Biblii, tak?
<clears throat> No.
Czyli jeżeli dwa fragmenty Biblii potwierdzają jakiś fragment Biblii, to musi być to prawdą. I jeżeli sobie otworzysz Rzymian jeden, nie Tesaloniczan, tylko Rzymian jeden otworzysz i od dziewiętnastego wersetu, czy nie pamiętam od którego, i tam jest napisane, że nie ma dla ludzi żadnego usprawiedliwienia, ponieważ Boga można poznać na podstawie Jego dzieł i tego, co stworzył własnymi oczami. I teraz Słowo Boże mówi, że ci ludzie, którzy Go nie przyjęli, nie mają dla siebie żadnego usprawiedliwienia, ponieważ chwała Jego objawiona jest w Jego dziełach. I z tego powodu zsyła Bóg na nich właśnie co?
Do, dopuszcza.
To, co oni robią. Pożądanie mężczyzny do mężczyzny, kobiety do kobiety, robienie rzeczy niewłaściwych i dalej Słowo Boże nazywa ich, kim oni są. A przepraszam cię najmocniej. Jeżeli mamy Stary Testament, jeżeli czytasz ten Stary Testament i mówisz, że Bóg jest miłością, i to jest prawdą, to czyż ten Bóg pełen miłości nie kazał Izraelitom walczyć z, z na przykład Amelik, Amelekika, Amalekami, <laughs> o kurwa, no, kurczę, słowo mi tam yy, wyszło z głowy, no, no na wrogowie Izraela, tak? Więc cały czas walczyli, cały czas yy, mordowali ich, tak?
Ale słuchaj, bracie, oni nie, nie, walczy, nie, nie walczyli, tylko się bronili, a jak walczyli, to musiał wtedy być, że Bóg był z nimi, tak?
Co zrobił Gedeon?
Bóg jest sprawiedliwy przede wszystkim.
No Bóg był z nimi, czyli Bóg dopuszczał takie rzeczy, że ludzie ginęli, tak?
Dopuszczał, tak, dopuszczał.
Czyli Bóg dopuszczał w wojnie Izraela z innymi narodami, dopuszczał zabijanie. Mało tego, przecież na pustyni, kiedy się Izrael zbuntował i zrobił sobie cielca, To dwadzieścia trzy tysiące dusz Bóg zabił pod ziemię ich wszystkich.
Nie Bóg zabił, tylko sami się zabili, bo zrobili cielca. Cielec ich zabił. No czemu Boga zrobisz mordercę? To cielec ich zabił, nie Bóg.
No ale przecież w Biblii jest napisane, że ziemia się pod nimi zapadła, tak, na, na to z, z Boga.
No to się zapadła, bo była dziura tam, podmyła woda i się zapadła, no.
A dziura tam była, gdzie jest napi- a gdzie jest tam napisane, że tam dziura była?
No.
Ty dobrze słowo, Bogdan, czytasz?
To nie, ale czemu, słuchaj, czemu zwalasz na Boga, że jak arkę budował Noe, a oni arek nie budowali, potonęli, bo arek nie budowali, a się śmiali z Noego. Jak ty teraz się śmiejesz ze mnie, tak, bo ja jestem synem Bożym, a ty nie chcesz...
Ja się z ciebie nie śmieję.
Ale, ale widzę, że masz tą też pychę faryzejską, jak faryzeusz, jak jesteś...
Nie mam żadnej pychy faryzejskiej, ja ci tylko mówię, jak jest napisane.
No ale jak ja mówię, że masz, to masz, bo trzymasz się Biblii jak faryzeusz, nie?
No w tylu...
I patrz, jak masz się ducha prawdy i, i nie mów, że ze względu na mnie nie będziesz mówił słowo Pan, bo i tak ten Pan nie wyrzucisz go z mózgu, dopóki Chrystus ci nie pomoże, Król Izraela.
A czego mam się trzymać? A czego mam się trzymać?
Także e, rób to dla siebie i chodzi o twoje zbawienie, bo apostoł Paweł mówi, że głosząc innym sam, żeby nie, dojść, żeby nie był odrzucony. I on biegu dokończył wieniec sprawiedliwości, tak? Moim koroną jest wieńcem jest żona, i koroną męża jest żona, jak żona Chrystus.
No Bogdan, ja wiem, no to też, yy, wiesz, w twoim pojmowaniu wielu rzeczy nie ma, tak?
No.
Czyli człowiek idzie, że tak się wyrażę, w niepamięć i tam gdzieś zapisany jest na dyskach u Boga. Yy, ja rozumiem też, że jest kwestia taka, że yy, no duch nie jest osobą, tylko jest jakąś energią, więc wiele rzeczy masz takich, które ci ze świadków zostały.
Ale duch jest we mnie, duch prawdy jest we mnie, a w ciebie jest Duch Święty. To jest różnica. Jaka jest różnica między powołanym a wybranym? Wytłumacz mi.
<laughs> Wielu jest powołanych, niewielu wybranych.
No, no to jaka jest różnica?
Taka jest różnica, że wy...
To, no to jak? Chrystus wybierał czy powoływał?
że nie przy... że
No, wybierał czy powoływał?
i jedno i drugie.
Tak? Oni sami przyszli powołani, ale wybrał dwunastu, tak? Czy dwanaście was nie wybrał, jeden z was jest diabłem. Ewangelia Jana piętnaście sześć.
No wybrał dwunastu, wybrał dwunastu ścisłych, ale jeszcze oprócz tego było wielu więcej uczniów Pana Jezusa Chrystusa.
Ale patrz, ty mi przerywasz. Ja potrafię słuchać godzinami, ale ty mi przerywasz.
Okej, no.
Patrz, Jana piętnaście szesnaście, nie masz, jesteś w pracy. Ja ci oczytam. Biblia Warszawska, Jana piętnaście szesnaście. Jest napisane, nie wyście mnie wybrali, ja was wybrałem i przeznaczyłem was, abyście szli owoc wydawali. Czy Chrystus mnie wybrał i mnie przeznaczył, ja mam wydawać owoce prawdy, miłości dla Chrystusa, bo <clears throat> zbawienie darmo z łaski, ale dobre uczynki są wskazane, bo jak mnie demony atakowały, <clears throat> to ja dobre uczynki.
No oczywiście, że tak. No wiara bez uczynków jest martwa.
Tak, kobiecie ponieść pakunki, czy coś babci i tak dalej, i otworzyć drzwi z klatki i od razu demony uciekają.
Mhm.
Jak ja dobro mogę zwyciężać yy, dobrem, te zło, co mnie atakuje, tak? No i, i wiem, że we mnie jest też, że jestem grzesznym, ale muszę panować nad sobą, ale nienawidzę kłamstwa. I Chrystus jest Bogiem e, sprawiedliwym, prawdomównym, jest skałą, jest, e, nie jest bramą, nie jest, nie jest drzwiami, tylko jest bramą do owiec. No ale u świadków pisali na przykład, że jest drzwiami.
No jest, ile jest bram? No wiemy, że jest dwanaście bram, miasto Nowe Jeruzalem ma tych dwanaście bram, Chrystus jest bramą do tego, tego całego stada, bo mam inne owce, czyli z pogan, bo drugich, trzecich owiec nie ma. Jej świadkowie też pisali w Biblii yy, Łukasza dziesięć jeden, siedemdziesiąt uczniów, a Chrystus miał siedemdziesiąt dwa ucznie. W pierwszym przyjściu i w drugim teraz jest siedemdziesiąt dwa ucznie, a oni zrobili siedemdziesiąt, czyli dwa ucznie, czyli do nieba nie wejdą, bo oszukali cyfry. Cyfry nie można przekłamać. Słuchaj, Izrael, Bóg jest jeden, ty masz trzech bogów i dwóch masz.
No,
Ja mam jeden Bóg, dla mnie jest tylko Chrystus Bogiem dla mnie. Jego ojciec mu wszystko przekazał, jak mówiłeś na początku, że mu przekazał wszystko, moc na ziemi, pod ziemią i tak dalej. I Chrystus ma tę moc, ale tylko nade mną. I jak próbuję ja cieleśnie podejść do ludzi, to ja dostaję, obrywam od ludzi. Ale jak ja jestem...
no ale jak tylko nad tobą y, Chrystus ma tą moc? A co, nad innymi wierzącymi już nie ma?
No nad tobą nie, nie ma, nad tobą jak go nie słuchasz.
Czy jak, nad światem nie ma?
Bo ty masz...
No ale dlaczego ty twierdzisz, dlaczego twierdzisz, że ja nie słucham Chrystusa? Nie bardzo rozumiem, dlatego, bo, dlatego, bo y, wierzę w to, że, że Bóg dopuszcza obłęd u ludzi, to ja nie, to, to, to znaczy to, to ja błądzę, tak?
No bo przez, przez, przez dwa... No ale dopuszcza, przed chwilę, przed chwilą broniłeś, że zsyła. A ja mówię dopuszcza i ja wiem, że dopuszcza, bo mi objawi, że dopuszcza. I że jest królem, nie jest panem. I ja wiem, że łaska, laska, pół literki zmieniamy. Złoto, błoto, jedną literkę. I zobacz, tylko Jezus wstąpił do nieba. Jana trzy trzynaście. Nikt nie wstąpił do nieba, tylko ten, co z nieba wstąpił. I nie będziemy do nieba, na, nie, nie idę wam przygotować miejsce, mieszkanie. I jest napisane, gdzie ja jestem. Nie napisali, gdzie ja będę w niebie. Także do nieba fizycznego tylko sam Jezus poszedł. Nikt więcej tam nie pójdzie i nie poszedł. I tu na ziemi.
Tak, no ale Pan Jezus, Jezus powiedział tak, Ojcze, proszę Cię, abym tam, gdzie ja jestem, byli ci, których mi dałeś. No to, to skoro, jak powiedziałeś, Jezus jest w niebie i chce, żeby ci, których mi Ojciec dał, byli razem z Nim, no to jak oni mogą być razem z Nim, jak będą na ziemi? Weź mi to wytłumacz. W tej chwili. Jak to, jak to się ma odbyć?
No to już ci mówię.
No.
Ewangelia Jana, czternasty rozdział, Biblia Warszawska.
Może być Gdańska, może być yy, tysiącletnia, to naprawdę bez różnicy. Byle nie yy, świadków Jehowy.
Dobrze. Niech się nie tworzy serce wasze, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. Czyli Chrystus mocą swego Ojca i Jego też wychwalał przede wszystkim.
No.
W domu Ojca mego jest wiele mieszkań. Mieszkanie. To jest takie mieszkanie, co można, jest drzwi, mieszkanie to jest takie w bloku, czy takie, no.
No. Nie, no w domu Ojca mego jest wiele mieszkań, czyli po prostu jest wiele miejsca dla tych, którzy do niego należą, a nie wiele budynków.
Gdybym... Ale mieszkanie to nie jest miejsce, rozumiesz?
Tak tego nie rozumiem.
Mieszkanie to jest mieszkanie, a miejsce to jest w królestwie, w galaktyce, na planeta Ziemia, na tej wiosce. To jest różnica.
Słuchaj, wiesz, są pewne synonimy, pewne są dwuznaczności słów.
No.
I tak jak zamek można różnie rozumieć, tak, tak samo, tak samo miejsce można rozumieć, bo miejsce może być na polanie, wiesz?
Ale to mi tłumaczyłeś ostatnio, ja to już znam. Ale ty mnie nie ucz, nie pouczaj.
Może być, może być miejsce na łące, może być miejsce nad stawem, może być miejsce nad morzem i może być miejsce w bloku albo w domu.
Ale mieszkanie to jest mieszkanie. Gdzie mieszkasz? Chodź zobaczysz.